Witam Państwa. Otwieram właśnie mój kanał na YouTubie. Mam nadzieję, że to będzie miejsce, gdzie będziemy mogli rozmawiać o sprawach istotnych życia publicznego. No i gdzie ja Państwu będę mógł powiedzieć o rzeczach, które sam uważam za ważne i dowiedzieć się, co Państwo o tym myślicie z Państwa komentarza, albo jak otworzymy stream, to nawet rozmawiając prawie na żywo. Więc ruszamy. Bardzo często po to, żeby mówić o sprawach, które chcielibyśmy ludziom przekazać, nie tylko w sensie poglądów, ale nie wiem, o instytucjach, rozwiązaniach, które trzeba zrobić, albo opiniach, które powinniśmy przyjąć jako opinia publiczna, trzeba się dosłownie w jakiś sposób wbić w tą wymianę komentarzy, konieczność komentowania tego, co jakiś polityk powiedział, a inny mu odpowiedział, w gruncie rzeczy walki o władzę, a nie debaty o tym, co jest ważne dla nas, dla kraju. No choćby o tych inicjatywach, które w ostatnim czasie prowadzę i chcę prowadzić dalej, no, takich jak ta Międzynarodowa Konwencja Praw Rodziny. W moim przekonaniu dokument, który ma y, wszystkie zalety y, dotyczące z tak modnym ostatnio chronieniem bezpieczeństwa, a na dodatek gwarantuje wszystkie nasze prawa, jeżeli chodzi o to, żeby rodzina, wartości rodzinne były w centrum edukacji, żeby nasze, żeby prawo dzieci do życia w rodzinie i prawo rodziców do ich wychowania było honorowane, żeby rodzina była w centrum polityki społecznej, żeby, krótko mówiąc, naprawdę rodzina była traktowana jako ta najważniejsza wspólnota społeczna, a nie jako prywatny związek, tak jak tyle innych inicjatyw czy stowarzyszeń, które, które robimy. No, o tej konwencji sporadycznie czasem coś mogę powiedzieć w czasie jakiegoś wywiadu, ale naprawdę jest niewiele okazji, żeby opowiedzieć, dlaczego ta inicjatywa jest ważna, dlaczego naprawdę jest alternatywą dla konwencji stambulskiej. Albo, proszę Państwa, z zupełnie innej dziedziny, chociaż może zupełnie i niezupełnie jednocześnie. Ta uchwała Sejmu, która od czternastu miesięcy leży w zamrażarce sejmowej, potwierdzająca, że złoty jest naszą walutą narodową i że jeżeli naprawdę serio traktujemy, a ostatnio konstytucja jest bardzo modna, jeżeli serio traktujemy konstytucję jako ten najwyższy, mający rację czy nie, nie to jest istotne, ale ten najwyższy wyraz woli narodu czy stanowiska Rzeczypospolitej, to naprawdę nie można składać ani deklaracji, ani zobowiązań, ani nawet warunkowych oświadczeń o tym, że walutę narodową zlikwidujemy. Dlatego, że konstytucja mówi inaczej. Nietykalność waluty narodowej jako zasadniczego instrumentu naszej suwerenności, naszej konkurencyjności. O tego typu sprawach naprawdę bardzo często trudno przekazać swoją opinię. Ale żyjemy w czasach przede wszystkim internetu, kiedy chcemy rozmawiać bezpośrednio. W mediach człowiek się czuje jak na Twitterze, no bez przerwy to musi być zwięzłe, aforystyczne. Samo w sobie to jest dobre, no dlatego ja Twitter lubię. Kiedyś słyszałem, że ktoś mówił naszym biskupom, że Kościół powinien nauczyć się mówić językiem mediów. Ja w zasadzie się z tym zgadzam, tylko proszę Państwa, pod jednym warunkiem, z całą świadomością, że to jest dość prymitywny język. Ja, ja nie mówię o języku absolutnie. Nie chodzi mi o tym, którym mówią ludzie, którzy prowadzą audycję. Ja mówię o języku, którym ja mówię. Bo jeżeli mamy złożone kwestie przedstawić w ciągu trzydziestu sekund, jednej minuty, a już w ogóle półtorej minuty, to jest bardzo długi wywód, to naprawdę nie jest to język złożony, przy którym można mówić o rzeczach poważnych. No a tutaj właśnie mam nadzieję, żeby, że będziemy mogli mówić, że ja będę mógł, mógł mówić tak jak chcę i kiedy będziemy live, ja będę mógł odpowiadać również na, na, na wszystko, co, o co Państwo zapytacie, czy może to będzie okazja do innych spotkań już e, zupełnie na żywo. No oczywiście można mówić ile się chce. Nie chodzi mi o to, żeby Państwa e, zanudzać i żebyśmy przedłużali ten temat w nieskończoność, no ale z faktu, że nie należy wyczerpywać widzów, nie wynika, że nie należy wyczerpywać tematów. I jeżeli jest jakaś kwestia, o której warto powiedzieć, to warto o niej powiedzieć do końca. No i ostatnia rzecz, najważniejsza. Na tym kanale można rozmawiać z kim się chce, w tym sensie, że ja zawsze odpowiadam, że należy chodzić do bardzo różnych mediów i moja taka lista negatywna, tych, do których nie chodzę, jest wąska, ja ściśle przestrzegam, ale to jest lista wąska, bo z ludźmi należy rozmawiać. Zawsze powtarzam, że to, co jest, że jeżeli chodzi o działalność polityczną, to jej najprzyjemniejszą stroną są spotkania z ludźmi i poznawanie kraju. Wtedy, kiedy jeszcze w Parlamencie Narodowym pracowałem albo kiedy jeździłem po stacjach radiowych, jak byłem w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji. Natomiast parlament to jest takie niezwykle ciekawe doświadczenie, bo tam spotykamy ludzi, których w przeciwnym wypadku nigdy w życiu byśmy nie spotkali. Może nawet byśmy nie dążyli do spotkań, jednak żyjemy w jednym kraju, jesteśmy jednym narodem, jednym społeczeństwem i z każdym należy rozmawiać i ilekroć się idzie do mediów, to jest okazja, żeby mówić do ludzi, którzy no, może będą mieli ty- tyle cierpliwości, żeby wysłuchać to, co do nich mówimy, ale chyba dla, każde, dla każdego z nas i na pewno dla mnie najważniejsze jest to, żeby rozmawiać z tymi ludźmi, z którymi dzielimy albo zasady, albo choćby zainteresowania, wspólne tematy, którzy uważają, niezależnie od tego, czy mamy wspólną hierarchię wartości, a to jest bardzo ważne, to również mamy wspólną hierarchię ważności, że uważamy jakieś sprawy za istotne. Oczywiście nie chciałbym, żebyśmy tutaj rozmawiali wyłącznie o tych sprawach najistotniejszych, no ale, ale one są najistotniejsze i mam nadzieję, że między innymi o tych dwóch dokumentach, bo dzisiaj już nie chcę Państwa dłużej nudzić, ale i o tej konwencji praw rodziny, z którą przejechałem, no może nie pół, ale ćwierć Europy, i o tej uchwale Sejmu, która mam nadzieję, że w końcu zostanie rozpatrzona, bo jest ważna i żadne deklaracje o tym, kiedy będziemy likwidować walutę narodową i nie zastąpią, nie zastąpią, no, że będziemy mogli w bliskim czasie porozmawiać. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w inauguracji tego kanału, o jednej z tych spraw, o których dzisiaj Państwu mówiłem, o których chciałbym, żebyśmy rozmawiali. Porozmawiamy już w najbliższy czwartek. Zapraszam po osiemnastej. Nowy odcinek będzie dostępny na tym kanale i potem w tym tempie będziemy spotykać się dalej. Do zobaczenia następnym razem już nie o kanale, ale o sprawach ważnych.